Zepsuło się koło?
Już okej.
Już okej. A Hania, co tobie się zepsuło?
Silnik, który odpala.
Aha.
Miejscowość, która odpala.
Okej.
No po prostu silnik się zepsuł. Nie cała klapa.
Jeszcze jedno koło też trzeba napompować?
Tak.
To z tyłu. Ojej, dobrze, dobrze. Możesz, Haniuś, naprawiać. Super. No, elegancko. Ale macie profesjonalny warsztat.
Już okej. Czekam.
Poczekaj, poczekaj, bo jeszcze Henia naprawia. Musisz poczekać na jego znak, sygnał, że już wszystko ok. Chyba że ci powie zapal, zapal.
Zapal Tadziu, ale nie jedź.
Zapal silniczek. O, i co? I nic.
Okej.
Dobra.
Możesz jechać.
Tak, można jechać.
Silnik. Chciałem zobaczyć, jak głośno to jest silnik, jak sobie.
Zróbcie papa, chłopaki, przed odjazdem.
Pa!
Pa.